Kredyty gotówkowe w PKO BP to jest dopiero numer. Wyobraź sobie, zgłosił się do nas pan Marek, który w 2017 roku wziął taki właśnie kredyt gotówkowy w banku PKO. W umowie wpisana była kwota kredytu około tam 67 tysięcy złotych, ale on fizycznie dostał na konto, uwaga, 47 tysięcy złotych. Dokładnie tak jak słyszysz, 47 tysięcy złotych, a kredyt wpisane 67 tysięcy złotych. Pewnie się zastanawiasz, gdzie podziało się te brakujące 20 tysięcy. Więc te 20 tysięcy złotych to nic innego jak prowizja 4600 złotych i ubezpieczenie około 15,5 tysiąca. Te kwoty, czyli te 47 tysięcy złotych, które pan Marek dostał na konto i 20 tysięcy ubezpieczenie i prowizja, bank całość rzucił razem jako dług i teraz od całej tej kwoty nalicza co miesiąc raty kapitałowo-odsetkowe, więc klient spłaca ten dług i od niego odsetki. Więc bank tak naprawdę skasował klienta dwa razy za to samo.